Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na kanale, czas odcinek z kariery Brankersa, ostatni odcinek letniego sezonu, letniego Grand Prix. Zacznijmy od samego początku, czyli od komentarzy, bo bardzo dużo osób pisało, żebym wykluczył Rosjan i dobrze, tak to zrobimy, wykluczymy Rosjan. Yy, według mnie jest to dobry pomysł, tylko na razie trzymałem się w tym, bo było mało głosów, ale bardzo dużo osób, czy nie wiem, u mnie dużo osób, z trzy, cztery napisało, może mniej, napisało, żeby wykluczyć Rosjan, więc to zrobimy, ale jeszcze na ten odcinek zostaną. W Pucharze Świata zimowym ich nie zobaczymy, czyli przez ten cały sezon nie będzie Rosjanów, bo oczywiście wiadomo, mamy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli co, co im się złego stało, no to, że no na pewno takie, takie rzeczy nie zapomina się w jeden dzień, to, za, to zapomnieć się tego nie da. Ale dobra, my nie o sprawach y, wojennych, my jesteśmy w letnim Grand Prix dalej. Tak wygląda klasyfikacja generalna. Zostały nam dzisiaj dwa konkursy w Szczuczyńsku, jeden Klingenthal. Jesteśmy na drugim miejscu i tylko pięć punkt, sześć punkt, pięć punktów straty do Karla Geigera. Już troszeczkę więcej traci do nas Granerud, ale jeszcze zobaczymy sobie puchar y, kontynentalny, gdzie tutaj też jest ciekawie, bo zostały nam konkursy w Zakopanem, Dzięciaku i Węgelbergu. Y, na prowadzeniu no Słoweńcy zaskoczyli Jernej Presenczyk i Lovro Kos, to pokazuje ich klasę, najlepszy z Polaków ósmy Murańka, bardzo dobrze też Maciek, czternasty, yy, też bardzo ładnie Witalij Kaliniczenko, co ciekawe, dwudziesty trzeci Szymon Zapotoczny, no i to tyle Polaków czyste, jeszcze Adam punktował, Szymon też punktował, yy, czyli wszyscy Polacy, którzy startują w pucharze. Jeszcze Tomek Pil tam był pewnie, tylko że go niestety pominąłem. Yy, teraz przechodzimy sobie do Fiskapu, zostały tutaj im cztery konkursy, yy, dwa razy Innsbruck i Szczuczyńsk, czyli tam, gdzie skaczemy dzisiaj. Na prowadzeniu jest Kacper Juroszek. Nie dziwcie się, że tam był Kacper Juroszek drugi, tylko zapomniałem o nim, że mam duplikata, ale to jest ten prawdziwy Kacper Juroszek, który bardzo dobrze startuje. Niestety w ostatniej konkursy bardzo słabo u Kacpra. Początek był bardzo dobry, niestety teraz jest słabo. Klemens Joniak bardzo ładnie, zaskoczył mnie pozytywnie. Tak samo jak Janek Habdas. Yy, więc tak to wszystko wygląda. Yy, Więc cóż, możemy się cieszyć z wyników naszych reprezentantów, ale my bez przedłużania lecimy do konkursu pierwszego w Szczuczyńsku. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Oczywiście w piątek będziemy to kończyli Mistrzostwami Polski i pokażę wam kalendarz. Też będzie dużo tutaj głosowań, bo zdecydowałem, że wybiorę sobie Mistrzostwa Świata w Szwecji, Mistrzostwa Świata, yy, gdzie jeszcze możemy skakać? Mistrzostwa Świata w Oberstdorfie, czemu by te, czemu by nie? Yy, i inne tam jeszcze. Mamy wiatr w plecy niestety. Może stety, może niestety. Dla kogo? Kto tak woli, kto tak woli. Więc lecimy z pierwszą serią konkursową. Czy pierwszą serią kwalifikacyjną.
Tak nie powiem wam w całości, jakie skocznie, jakie skocznie ma brać Mistrzostwa Świata, ale sto czterdzieści trzy metry Piotrka Żyły, czyli bardzo dobry wynik. No i teraz Brankers. No nie wiem, dlaczego się skupiłem przy wybijaniu się z belki, ale to też bardzo ważne. Niestety deszcz to trochę nam na pewno utrudni dzisiaj zadanie. No i skok na kwalifikacje. Na prowadzenie to nie będzie sto trzydzieści osiem metrów, miejsce ósme, ale skok na tyle, aby się zakwalifikować pewnie. No będzie to miejsce, na pewno będzie to miejsce w czołowej dziesiątce, chociaż jestem czwarty dopiero z Polaków, chociaż też bardzo dobrze, pewnie reszta skakała. Tak, jestem ciekawy, kto ostatni się zakwalifikował. Tkaczego, czyli będzie Kazach w konkursie, yy, więc dla Kazachów to dobra wiadomość. Karl Geiger siódmy, też patrzę na niego. Piotrek Żyła wygrywa kwalifikacje, co mnie to bardzo cieszy. Mam nadzieję, że będę w czubie tabeli, albo gdzieś tak w czołówce, chociaż też wynik ósmy to też czołówka. Dziewiąty, dziewiąty. Bardzo ładnie Paweł. Zaczął wreszcie skakać, tak powiem sobie szczerze, bo będzie druga seria. Nie będzie, będzie, dwudziesty szósty. A kto na czele? Johann Forfang, proszę bardzo, to zaskoczył. Trzeci Piotrek. Czyli szansa na Polaka w podium jest, tylko że będzie trzeba liczyć na to, że Polak teraz skoczy dobrze, czyli Brankers. Mam nadzieję, że uda mi się dogonić tutaj Geigera, ale będzie o to trudno, ale zostały jeszcze trzy konkursy. Oj, spóźnione chyba wyjście z progu, będziemy musieli teraz ten skok ciągnąć i bardzo ładnie pociągnęliśmy. sto czterdzieści i pół. I jesteśmy na miejscu czwartym. Będziemy atakowali w drugiej serii, nie ma innej opcji. Yy, no to nie była najdłuższa odległość, to jest szkoda tego spóźnionego skoku, ale mam tę umiejętność ciągnięcia, ciągnięcia tych skoków. No i Johann Forfang na prowadzeniu, drugi Markus Eisenbichler, trzeci Piotrek Żyła, czwarty ja, piąty Geiger, szósty Kubacki, trzynasty Stękała, dwudziesty drugi Zniszczoł, dwudziesty ósmy Wąsek. No i Kuba trzydziesty ósmy, czyli jako jedyny bez punktów, ale patrzcie, tu trzeba było skakać sto trzydzieści metrów, aby awansować. <laughs> Czy sto trzydzieści metrów dało ostatnie miejsce? Ja już się boję. No sto trzydzieści, sto czterdzieści metrów trzeba było skakać, to pokazuje poziom na tej skoczni w Czuczyńsku. Więc zobaczymy teraz y, drugą serię i mam nadzieję, że mnie poprawię. Geiger prowadzi, to nie jest dobra wiadomość dla mnie, ale teraz jeżeli go wyprzedzę, będzie dobrze. Ja tu walczę raczej o podium niż o wyprzedzenie Geigera. Zawsze w drugiej serii mam słabsze skoki. Ale taki ten nie będzie, bo to było dobre wyjście z progu. I nie wiem, czy to będzie prowadzenie. sto trzydzieści osiem i pół. Kurde mać, trzecie miejsce. Niestety, wydawało mi się, że to było dobre wyjście z progu, ale przegrywam nawet z Piusem Paszkiem, czyli Geiger niestety Dalej będzie mnie wyprzedzał, ale wygrywam z Granerudem. Ale przegrywa na przykład z, z Forfangiem i Żyłą. Geiger wygrywa konkurs i powiększa nade mną przewagę, a Piotrek awansował na czwarte miejsce, zaskoczył pozytywnie Graner, Graner, no troszeczkę negatywnie, ale Forfang miejsce trzecie, jako zawodnik, który no jest w drugiej dziesiątce klasyfikacji generalnej, to dla niego bardzo dobry wynik. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w drugiej, drugim konkursie w Szczuczyńsku, który według mnie będzie bardzo ciekawy. Zobaczymy sobie, jaką mamy stratę do y, pierwszego Geigera, bo dalej pewnie będziemy na pierwszym miejscu, na drugim, tak jest, oj. To jest sześćdziesiąt punktów straty. Będzie o to trudno, nawet gdybym wygrał konkurs, czyli będziemy walczyli w Klingenthal, czyli w, w kraju Karla Geigera. Czwarty Piotrek, piąty Dawid. Andrzej też bardzo ładnie, trzynaste miejsce. Też zrobię, jak mówiłem, bardzo małe korekty przed tym sezonem e, zimowym. No i wszystko to tak wygląda. Więc chyba bez przedłużania lecimy do przedostatniego konkursu letniego Grand Prix, czyli drugi konkurs w Szczuczyńsku. Drugi konkurs w Szczuczyńsku, piękna, pogodna pogoda, jeszcze do tego wiatr pod nartę, czyli będzie jeszcze dalsze skakanie, będzie jeszcze dalsze skakanie i to mnie bardzo i to bardzo cieszy. Już mamy skoki ponad sto czterdziestometrowe, co tu się dzieje? Ojeju, ale tu będzie konkurs szalony. Ale o to chodziło, o to chodziło, żeby to była taka rywalizacja. Martin Hauptmann na prowadzeniu. Znakomity skok. Ale teraz zostałem na belce tylko ja i Karl Geiger. Na belce będzie siedział później Geiger, teraz ja. Ale muszę daleko skoczyć, ale potrafię na tej skoczni skakać. Żeby dobrze utrzymać pozycję w locie. I kapitalny skok, ale nie będzie chyba prowadzenia. sto czterdzieści osiem metrów, no średnio. jedenaste miejsce, no niestety. Nie podoba mi się taki wynik, szczerze. Będzie to druga dziesiątka, chociaż no to jest ścisk, tu jest ścisk, jak Austriacy sobie poskakali. Markus Schiffner, bardzo fajnie, Stefan Kraft, Bor Pawlowcic, no i Geiger na miejscu piątym. Ale Granerud też nie za dobrze, no ale on chyba jest awansowany, no na pewno, bo wątpię, żeby takim skokiem się nie zakwalifikował. Muminow w konkursie! No ale no takim ładnym skokiem to zasłużył, chociaż no spada, spada, nie będzie szans na drugą serię. A zobaczmy, które będziemy mieli miejsce po pierwszej serii. Zobaczymy, kto będzie liderem. Halvor Egner Granerud. To nie jest dobra wiadomość. Chociaż też sprawdzałem, ile ma do mnie straty yy, Granerud. Ale teraz będzie trzeba bardzo daleko skoczyć. Trzeba wykorzystać dobre warunki. Oj, spóźniłem z progu. No i dobrze.
Ale mam tą tendencję do ciągnięcia tych skoków. Ale sto czterdzieści sześć metrów, tyle samo co taką samą notę, ale niestety dopiero trzynaste miejsce, czyli w drugiej serii będzie niestety trzeba atakować. Niestety. Będzie ciężko, będzie ciężko. Zobaczymy, jak odpowie Geiger, a on odpowiedział pięknie, miejsce drugie. No widać, że ta skocznia w Czuczyńsku mi się bardzo nie spodobała. Mam nadzieję, że nie spadnę. Mam nadzieję, że będzie na prowadzeniu Giovanni Bresadola. Bardzo ładnie, będą punkty. Kto będzie liderem? Keiichi Sato. Ile będzie tutaj trzeba skoczyć? sto pięćdziesiąt metrów, sto czterdzieści osiem. Czyli na pewno nie mogę spóźnić z progu. Mam ten problem, bo spóźniam z progu, albo za wcześnie wybijam się, albo mam problem podczas lotu. Ale to będzie dalszy skok. I to o taki skok chodziło! O taki skok chodziło! sto pięćdziesiąt dwa metry! Ale jednak drugie miejsce, wylądowane na dwie nogi niestety. Niestety wylądowane na dwie nogi. Czyli przegrywam z Keiichim Sato. Więc zobaczymy, które będziemy mieli miejsce, chociaż popatrzmy. Plus jest taki, że jestem w czołowej dziesiątce, ale to Halvor Egner Granerud wygrywa, a Karl Geiger spada na miejsce trzynaste. Ale Granerud wygrywa, zdobywa sto punktów i znowu Forfak na podium, niestety bez Polaka. Czwarty Andrzej Stękała, szósty Piotrek. Ja na miejscu dziesiątym nie było źle, mimo tego, y, miejsca, które zajmowałem po pierwszym skoku, po tym skoku drugim, które było to drugie miejsce. No i niestety Halvor Egner Granerud spycha mnie miejsce drugie, ale według mnie podium w Klingenthal jest możliwe, chociaż też chyba jeszcze nigdy nie skakałem w karierze Brankersa na tej skoczni, więc to jest problem. Zobaczymy, jak będziemy skakali na tej skoczni, bo jak mówiłem, to będzie mój pierwszy raz na tej skoczni, więc liczę na coś mocnego, na to, że uda mi się tutaj skakać bardzo dobrze. No ale zobaczymy jeszcze sobie generalkę, bo spada, ale spadliśmy na miejsce trzecie i strata do Graneruda jest duża, bo to jest czterdzieści pięć punktów, chociaż dużo, no mała i dużo, tyle mogę powiedzieć. No i została nam skocznia w Klingenthal, która wyłoni zwycięzcę, bo też będzie bardzo ciekawa walka o zwycięstwo w letnim Grand Prix, czy to Karl Geiger, czy Halvor Egner Granerud, ja się cieszę z trzeciego miejsca. Więc widać, że ten poziom trudności pomógł i to bardzo, te skoki są bardzo wyrównane, te skoki są naprawdę emocjonujące i tu będzie ciekawie. Więc dobra, przechodzimy do ostatniego konkursu dzisiejszego odcinka. Tym razem mamy deszcz w Klingenthal. No, czy to dobra wiadomość, to nie wiem. Też mieliśmy ostatni, w pierwszy, w ostatnim konkursie w Czuczyńsku. Więc jedziemy. Kto będzie liderem przed naszym skokiem? No, bardzo ładnie Kuba Wolny. O, rzadko jeszcze Kuba chyba nie punktował w dzisiejszym odcinku. No jeszcze nie wiadomo, czy będzie punktował, ale to Dawid Kubacki jest na prowadzeniu. Więc teraz będzie trzeba się spiąć na ten skok konkursowy.
Więc popatrzmy. No mam nadzieję, że tutaj skoczę dobrze. No ładne wyjście z progu. No i ładny skok, niezły. Jak na mój pierwszy skok tutaj w Klingenthal, sto trzydzieści pięć metrów. No i miejsce niestety jedenaste, niestety. Ale według mnie powinniśmy utrzymać te miejsce trzecie w letnim Grand Prix, chociaż troszeczkę spadliśmy z formy, ale według mnie to dalej jest stabilna forma. Na dobre miejsca. Więc zobaczmy teraz skok Graneruda i Geigera. Kubacki wygrywa kwalifikacje. Geiger jest dziewiąty. Granerud trzynasty, czyli przegrał ze mną, czyli miejsce dwunaste moje w kwalifikacjach. Mnie to bardzo cieszy, bo to był mój pierwszy skok w kwalifikacjach. Tutaj pierwszy skok w ogóle w Klingenthal, bo nie przypominam sobie, że w karierze Brankersa skakałbym na tej skoczni. Nie wiem, w drugim, trzecim sezonie jakoś, jak mówiłem sobie, tego nie przypominam. Chociaż pewnie była jakaś szansa, tylko wtedy skakałem w innej lidze. Więc zobaczymy teraz sobie pierwszą serię. Kto będzie liderem przed naszym skokiem? Robert Johansson. To jest, to jest e, lider. Teraz skok przyszedł. Zarąbiście. E, ale dobra, mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzał i nie będzie słychać. Popatrzmy na pierwszy skok. Dobre wyjście z progu. I ładny skok! O to chodziło! O to chodziło! sto trzydzieści siedem metrów i to jest skok trzeci, na trzecie miejsce. Bardzo dobrze, o to chodziło. Będzie najlepsi z Polaków, ale przegrywamy z Hammanem, przegrywamy z Piusem Paszkę. Niestety, ale to był jeden z najlepszych skoków dzisiejszego odcinka. To mnie cieszy. Kto będzie liderem? Johansson, drugi Hamman, trzeci Geiger, czwarty ja, piąty Paszkę, szósty Stękała, siódmy Dawid, ósmy Piotrek, dwudziesty drugi Olek, no i to tyle Polaków, czyli Kuba bez punktów. Yy, ale no teraz od za chwilę oddamy ostatni skok tego letniego sezonu w letnim Grand Prix, bo jeszcze zostały Mistrzostwa Polski letnie, które się rozegrają na Wiśle Malince. Zobaczmy, kto tutaj będzie liderem przed naszym skokiem. Pius Paszkę. No, trudne zadanie. I wiecie co? Ryzykujemy, obniżamy belkę startową. O to chodziło, żebyśmy ten zamiar trenowali, a po to jest letnie Grand Prix, żeby trenować. Więc jedziemy teraz z tym skokiem.
I dało coś! Piękny skok, chociaż wykorzystaliśmy te warunki sto trzydzieści sześć metrów i jesteśmy na prowadzeniu. O to chodziło, wykorzystaliśmy ten zamiar, co chciałem, czyli obniżyliśmy belkę i się udało o punkt, wyprzedzamy Piusa Paszkę. No pewnie gdybym skakał na takim poziomie jak osiem, no to pewnie by bym tutaj wyprzedzał Piusa Paszkę o dwadzieścia punktów. A jesteśmy na miejscu trzecim, oczywiście przegrywamy z Geigerem, czyli Geiger wygrywa letnie Grand Prix, drugi jest Robert Johansson, a trzeci ja, czyli jest przynajmniej jedno podium i na, na koniec tego sezonu. Yy, szósty, piąty Dawid, ósmy Piotrek, spadł niestety Andrzej na trzynaste, a Olek spadł na dwudzieste siódme, ale znakomity konkurs naszych reprezentantów po raz kolejny. No i ja jednak utrzymuję się na tym miejscu trzecim, czyli jednak zabrakło trochę do Halvora Egnera Graneruda. Zobaczymy sobie za chwilę cały, to całą klasyfikację. No i według mnie bardzo udane te całe letnie Grand Prix. Bo zaczęliśmy od pewnych zwycięstw, ale potem, gdy przyszedł nowy poziom trudności, wygraliśmy tylko raz. No i tak też mogę być na pewno zadowolony z tego całego, całego tego wydarzenia, bo jesteśmy na pewno bardzo gotowi na ten sezon i mam nadzieję, że nic się nie popsuje w sezonie zimowym. O jedenaście punktów przegrałem z Granerudem o te miejsce drugie, chociaż i tak wcale złe nie jest. Tak to wszystko się kończy. Oczywiście też jeszcze w tym filmie na Mistrzostwach Polski pokażę wam jeszcze klasyfikację Pucharu Kontynentalnego i Fiskapu, bo jeszcze jej nie pokazałem, ale pokażę ją podczas Mistrzostw Polski, które się rozegrają w Zakopanem. W Zakopanem, a bo ostatnio było na skoczni dużej, teraz to będzie na skoczni... Nie, y, ostatnie Mistrzostwa Polski były na skoczni normalnej, teraz będą na, na skoczni dużej. Y, więc jestem zadowolony z tego całego y, letniego Grand Prix. Czwarty był Piotrek, który stracił do mnie. To jest prawie gdzieś sto punktów, prawie. Szósty Dawid, dziesiąty Andrzej, yy, potem dwudziesty piąty Olek, trzydziesty szósty Kuba, czterdziesty Paweł. Więc jestem ciekawy tego sezonu zimowego. Pokażę wam wszystkie terminarze i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Oczywiście też jeszcze sobie zobaczę tutaj, kto tutaj może być. Jak mówiłem, jest szansa na to, żeby rozegrać Mistrzostwa Mistrzostwa Świata w Niemczech, Falun i Rundskrift. Można rozegrać w Dziądzieku. Można rozegrać. Można rozegrać w Oberstdorfie. I to takie trzy propozycje, które wam daję. Albo Dziądzieku, albo Szwecja, albo Oberstdorf. Wybierajcie, bo będzie ciekawy, bo sezon dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty jeden mieliśmy w Lillehammer, czyli tak jakby dawno nie mieliśmy tych mistrzostw świata w Oberstdorfie. Więc czekam na wasze propozycje. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w odcinku. W pią-, w poniedziałek nie będzie tak nic ciekawego, bo to będzie luźny odcinek, żeby też trochę mieć czasu na przygotowanie tego wszystkiego. Wiem, że to trwa przynajmniej maks godzinę to przygotowanie, ale no, trzeba odpocząć trochę od kariery Brankersa. Do zobaczenia w odcinku. No i siema.